Poznajmy bliżej kolejnego piłkarza Podbeskidzia. Sebastian Ziajka urodził się piętnastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku w Kostrzynie nad Odrą. Karierę piłkarską rozpoczął pod koniec lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku w zespołach juniorskich Celulozy Kostrzyn. W sezonie dwa tysiące dziesiątym dwa tysiące jeden w barwach zespołu z Bielska Białej wywalczył pierwszy w historii awans do Ekstraklasy.
Pochodzę z Kostrzyna nad Odrą, gdzie się urodziłem, wychowałem i tam zaczynałem, stawiałem swoje pierwsze kroki w Celulozie Kostrzyn. Z Celulozy trafiłem później do, do Miedzi Legnica, gdzie byłem cztery lata. Udało nam się zrobić awans do, do dzisiejszej pierwszej ligi, wcześniej do, do drugiej. Z Miedzi Legnica trafiłem później już do Podbeskidzia, gdzie byłem rok czasu. Po tym roku jakby zostałem wypożyczony do Dolcanu Ząbki, gdzie, gdzie też grałem sezon, żeby wrócić później ponownie do Podbeskidzia, gdzie jak wiadomo udało nam się zrobić ten kolejny jakby historyczny, znaczy kolejny mój osobisty awans, a, a tutaj historyczny awans do Ekstraklasy. No i jak na razie w miarę, w miarę jakoś tam wyszło nam, że, że w tej Ekstraklasie, chociaż mogło być lepiej, ale, ale, ale jest dobrze.
Nie jest najgorzej. Jak przychodziłeś do Podbeskidzia przed tym awansem, to właśnie jakie, jakie były twoje odczucia? Czy spodziewałeś się, że zespół zajdzie tak daleko?
No na pewno wiedziałem, że to jest dobry zespół i stać nas na, na wiele, na, na walkę właśnie o, o Ekstraklasę, co, co zresztą udowodniliśmy i, i taki cel sobie założyłem osobiście i, i udało się. No.
Jak wspominasz tamte pierwsze swoje lata właśnie, rodzinny Kostrzyn i, i, i no może ten Kostrzyn właśnie, bo to tak dość dalekie miejsce od Bielska.
No na pewno miło, no tam się, tam się urodziłem, wychowałem, tam mam przyjaciół, rodzinę. Eee, wiele wspomnień, e, zarówno tych dobrych, jak i tych złych, ale, ale na pewno bardzo pozytywnie, no, to jest moje miasto, także i zawsze będzie.
Często wpadasz do Kostrzyna?
No niestety za często nie mam, nie mam okazji być, ale gdzieś dwa razy do roku jesteśmy raz, wraz z żoną.
Właśnie słyszałem, że twoja żona też pochodzi z tamtych okolic, tak?
Tak, tak, dokładnie z tego miasta co ja jesteśmy razem z Kostrzyna, co, co bardzo cieszy, bo, bo rodziny mamy praktycznie na miejscu i, i to jest fajne.
Że tak zapytam, to jakaś taka miłość jeszcze szkolna?
Nie, nie, szkolna nie, ale, ale na pewno bardzo wielka, jestem szczęśliwy i, i kocham żonę także.
Ale mieszkacie teraz oboje w Bielsku Białej, tak?
Oboje jesteśmy w Bielsku-Białej.
Jak w ogóle ci się mieszka tutaj w Bielsku? Jak, jak postrzegasz to nasze miasto?
Bielsko, Bielsko jest bardzo ładnym miastem, ładnie położonym. E, bardzo fajnie się tu mieszka, tu jest dużo fajnych, ciekawych miejsc, takich odosobnionych, gdzie, gdzie można uciec od, od tego natłoku, od, od miasta.
Eee, ludzie bardzo fajni, przyjaźnie nastawieni, także bardzo fajnie tutaj jest.
Ma coś wspólnego z Kostrzynem?
Nie, to są dwie, dwie zupełnie inne jakby strefy, bo tutaj to jest wiadomo, troszeczkę mentalność ludzi jest zupełnie inna aniżeli u nas, ale, ale zarówno tam, jak i tu się czuję bardzo dobrze.
Biorąc pod uwagę jesień i wiosnę, który mecz u-, u-, uważasz za swój najlepszy czy najważniejszy?
Eee, szczerze mówiąc, czas na jakieś analizy takie głębsze dopiero przyjdzie. Nie wiem, nie, nie zastanawiałem się nad tym, który był lepszy, który gorszy. Cieszę się, że, że gram, że mam nadzieję, że, że jeszcze do końca te mecze jakby dogram, i, a potem przyjdzie czas na to, czy który był lepszy, który gorszy, jak wyszło i tak dalej.
Wolisz grać w Bielsku Białej czy na wyjeździe?
Na pewno w Bielsku-Białej dużym atutem jest to nasza publiczność. No wiadomo, że to zawsze jakieś dodatkowe wsparcie, dodatkowy motor, ale, ale nie, nie przeszkadza mi to, czy, czy gramy tu, czy na wyjeździe. To.
A w swojej w ogóle całej karierze, który mecz byś uznał za taki przełomowy, biorąc pod uwagę i, i grę w Miedzi, i w Kostrzynie, i, i Podbeskidzie?
<laughs> Powiem szczerze, że kompletnie nad tym się w ogóle nie zastanawiałem. No, jaki, który, no mówię, czas na to dopiero przyjdzie, tak jak wcześniej powiedziałem.
A całą, czyli rozumiem, że całe swoje serce wkładasz w grę, po prostu chcesz zawsze zagrać jak najlepiej, tak? Wypaść dobrze, być dobrze ocenionym i zauważonym.
Na pewno tak, no do każdego meczu staram się przygotować bardzo profesjonalnie i, i najlepiej jak potrafię. No. A jak to wychodzi, no to, to, to już nie ja jestem jakby od oceniania.
Jakie plany na przyszłość?
Na razie przede wszystkim chcemy jak najwięcej zdobyć jeszcze punktów w, w tych trzech meczach i, i to jest jakby plan y, priorytetowy, a później to, to jeszcze nie wiem co.
Jeszcze tylko trzy mecze do końca tego sezonu. W zasadzie Podbeskidzie ma pewne miejsce w Ekstraklasie, czyli można powiedzieć, że swoje zrobiliście.
No tak, swoje zrobiliśmy, ale, ale nie można na tym spocząć, bo tak jak mówiłem, jeszcze jest dziewięć punktów do zdobycia i żeby gdzieś tam podskoczyć trochę w tabeli i wierzymy, że to się uda zrobić.
Czyli ja również tego życzę wszystkim piłkarzom, tobie i sobie także. Dziękuję bardzo.